I teraz nikt nie będzie mi narzekać, że niczego nie ma. Olej. Olej się tutaj powoli kończy. Mam nadzieję, że będzie akurat równo. Jest równo, równo. Okej. Okej. Od banku dostałem. Okej, mam nadzieję, że jeszcze coś teraz kupię. Okej. Co to?
Yo, siemanko, z tej strony Miler. Dzisiaj nagrywam właśnie swój sklep. Ostatnio zrobiliśmy jeden dzień. Ale coś tutaj mi brakuje tutaj. O nie. Okej. No, mam nadzieję, że wam się dzisiaj filmik spodoba i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Co tam miałem kupić? Czego jest mało? Płatki jeszcze sporo. Mogę to kupić olej, mąki. No i tam. Okej, no to to kupuję. Tak. Mąka i olej. Starczy? Bo jeszcze do wózka. No to bez oleju, bo olej już tam mamy. Ja ci to ja robię. Okej. Ostatnio wam się chyba filmik spodobał. Tam. Okej, a ja idę po moje paczki i robię tak. Ojej, ja co ja narobiłem? A ten tak, to się przyda. Okej, ostatnia paczka. O nie. Teraz widzowie się to stanie. Okej. Okej, no i czekaj, sprawdzę, czy coś podrożało, czy staniało. To? Okej, to może być ta cena. Sprawdzę na to. Troszkę podrożało, o grosz tam jakieś. <clears throat> No i tam będzie... Teraz będzie o 50 groszy. Troszkę stan. Troszkę zdrożyłem, no i okej, otwieramy sklepik. Płatki są tanie, co to jest za cena jakaś? Nie wiem, z Teksasu. Nie ode mnie. To są płatki Freddy'ego Fazbeara. No i teraz, a co to jest? Tu chyba powstanie jakiś inny sklep. Tam będzie konkurencja, widzowie, chyba.
Sprawdzę, czy się w ogóle da kupić pracowników. Tutaj są jakieś dziwne rzeczy tam. Ścianek kredytów. Od 10 levela. Jaki ja mam level? Nawet nie wiem. Go. Co? A, on ma nosić paczki z dworu, okej. Za 20 level. No ja nie wiem, kiedy w ogóle. Okej. No. Dziękuję. O! No, chodź. Możecie mi płacić gotówką, ale żeby była równa. O, coś dużo płotek. Chyba dzieci ma pani. Okej. No bo to. Dam mi pani po 5. Takie będzie ładne. Ładna wieża. Okej. Co on szuka? Coś się skończyło? Chyba tak. Co pani szukała? Już klikam. 4. 60. Co pani szukała? No wszystko jest. Wszystko jest. Co pani szukała? Oleju dużo. Co jest? Przecież nawet jeszcze pani tutaj nie doszła, już ktoś przyszedł. Nie. Widzowie, ja nie wiem. 3 złote. To dobrze, że 3 złote, bo to robię se małkie. Co jest? Ja nawet nie wiem, co się stało. Nawet nie wiem, co się teraz...
Wszystko. Ale okej. Idziemy tutaj. Jakaś tam było coś. Storage, storage, look. Czekaj. Aha. Okej, zbieramy na testiton. Dziękuję, chociaż tyle. Albo róbcie kartą, albo tym. Najlepiej gotówką, ale bez reszty. Potem kartą, a no, chociaż to. Fajne pani zakupki ma w moim sklepie? To niech pani częściej przychodzi i wydaje 10 zł. Co godzinę. No, dziękuję. Dobrze, dobrze. Płatki się kończą. No to płatki domówimy sobie. A tam płatki się domówi? Płatki. Co jeszcze tam mam? Co jeszcze mogę? Makaron mogę jeszcze, ale i olej. Olej mogę jeszcze zamówić? Okej, no to olej zamówię jeszcze.
Niech pan chwilę patrz, pan. Pan niech poczeka. Okej, teraz nikt nie będzie mi narzekać, że niczego nie ma. Olej. Olej się tutaj powoli kończy. Mam nadzieję, że będzie akurat równo. Jest równo, równo. Okej. Okej, mam mąkę jeszcze. O, jeszcze się zmieni. Tam. Dobrze, idziemy szybko tutaj. Dzisiaj postaramy się uzbierać na tam. Szybko, szybko. Karta tutaj 8.30. Okej, to karta 3.80. Okej, okej, tutaj tak, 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 tak. Tak. O. 5. Miły dzionek. Okej, okej. 7,60. W takim tempie to ja nic nie zarobię w takich pieniążkach. Dobrze. Dobrze, dobrze. Ile? No tam. Na razie jeszcze nie ma takiego tego. Kto mi robi? Ała, ała, ała! Ja ci coś chciałem zrobić. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. O, to pani duże zakupki robi w naszym sklepie. Mam nadzieję, że szybko zarobię na tamto, co ja chciałem. Okej, to kropka 70. Jeszcze ktoś? Nie. Okej. Chlebek się, coś się skończył. Makaron się skończył, okej. Makaron i coś jeszcze kończy. Makaron. I co jeszcze? Kończy się jeszcze chleb. No i chlebek. Zamówienie takie. Niech pani jeszcze chwilkę poczeka. Pewnie pani zdąży poczekać jeszcze. Pani pewnie teraz woła kasę. A, myślałam, że już nic nie ma. To mąka jeszcze jest dużo. O, jecie. Szybko, szybko. Mam 50, to możemy jeszcze szybko zarobić. Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Już nadchodzę, już nadchodzę. Mam nadzieję, że pani dużo rzeczy kupiła, bo jak nie, to panią zjem. Aż tak dużo to pani rzeczy nie kupiła. Ale coś tam 13, 18, okej. A 8, ja cię! Już bym... Można, można. No. $1, chociaż tyle. Płatki 40 groszy.
Cyk, cyk. 9 zł. No to pani to zakupki fajne. Takie zakupki proszę robić często. 6, okej. Ej, no szybko to zarobimy. Okej, dobrze. Tam jeszcze będzie trzeba. 14, kropka, okej. Czekajcie chwilę, jeszcze zamknę sklep, żeby już mi tutaj nikt nie wchodził. Mi już tutaj nikt nie... No tak. 7. Okej, szybko. No szybko teraz się zarabia. 16. 6. Okej, dobrze. Można, można. Koniec dnia. A, jeszcze nie mogę. Mogę teraz? Enter, okej. Koniec dnia. Większość zarobiłem. Tam. Coś się... Płatki się kończą. Coś się skończyło, ale nie pamiętam co. To się chyba skończyło i płatki, tak? Tak. Sprawdzę sobie. To jeszcze jest, ale... Płatki, okej. Tam się tam zamówi, bo już tego jest mało. Okej. Żeby było więcej pieniędzy i szybciej. Oj, co ja robię? No to idziemy, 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 idziemy. Taka krótka ta. Okej. Idziemy dalej. Odłożymy karton. Dobrze, no i tak. Gotówką. Aha, aha. Okej. Okej, dobrze. Okej, tak. 11. Okej. Szybko róbcie te zakupy. Tam, okej. Będzie rachunek za prąd. Albo nie będzie żadnego rachunku za prąd. Tam. Ej, zakupy to takiej pani niech robi codziennie, proszę.
Dobrze. A frut nie ma, okej. Już, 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 już. Sprawdzę, czy mnie na to stać. Co? A tutaj jeszcze są jakaś lodówka za 200. Okej, czy czegoś ja nie mam? Kończą się płatki, mąka. Mąka i płatki, okej. Ale jeszcze przez ten czas zarobię na to. Okej, dobrze. Szybko. Dziękuję. Chyba już mam, chyba już mam, chyba już mam. Tak, nie. Jeszcze troszkę. Przychodźcie szybciej, albo kończę już ten dzień na ten czas. Szybko rób. Otwieramy sklep. Produkty się kończą. Ojeju. W takim tempie to ja tego nie zrobię. Ale okej. To jeszcze tam zarobi? Zamówić? Okej. Makaron, nie mąkę. Olej. Mąka, olej i płatki. Mąka, olej. Mąka i olej. Chyba jeszcze? Tak, tego nie ma. Tego już nie ma od długiego. Ojej, ja to zakupię, to takie, tu się wypłaciłem z tymi zakupami. Ale to tam nie szkodzi, okej. Szybko niech to robię, układam. Nic się nie zmieniło, okej. Teraz szybko po olej wiejski. Mam nadzieję, że ja to szybko zarobię. Już. Troszkę się tutaj będę. Mąki już nie ma nawet. Okej, okej, okej. Dobrze. Taka kolejka to możemy jeszcze chyba zarobić do tych 300 na razie. A tam.
Mhm. Dziękuję. A co to pan robi za zakupy jakieś? Ej! Ja chcę zarobić! Nie po to kupowałem tyle rzeczy. No ej! Nie no ja... W takim tempie to ja tego nigdy nie zrobię. Czy produkty się jakieś kończą? Nie kończą. No panie agencie, proszę, niech pan kupi tutaj dużo rzeczy, dużo. Makaron. Naprawdę. Nie, widzowie. Dla nich chyba są tutaj za drogie ceny, naprawdę. Te ceny są chyba dla nich za drogie. Przecież to są normalne ceny. Może płatki nie, ale... No takie... No patrzcie, na cukier puder to się 5 zł, na chleb to 4, makaron to też 4 w prawdziwym życiu. Nie wiem. A.
7, 40.
Okej, no to duże takie zakupki. Niech pani robi takie częściej, chociaż. Okej, dziękuję. Tak. No co to? Ach, płatki, płatki. Niech szybciej mi to... No niech szybciej mi się tu zarabia. Okej, wszystko jest dobrze. Pani. Pani ostatnio... Błagam, pani niech zrobi takie zakupy jak wcześniej. Błagam, proszę panią. No okej, dobrze. Dobrze jest. Widzowie? Tak, tak, ona robi zakupy dla dzieci chyba.
Ok. W takim tempie.
Dziękuję pani, że akurat... Ej, pani mi... Ej, pani dotrzymała obietnicy tamta.
Okej, tutaj 14, 20. Ej, no pan to. Tutaj okej, 0.
No i teraz trzeba zamknąć sklep. Tam, zamykam. O. No, a tam pani ostatnia jeszcze. Przed tym, co chcę zrobić fajnego. O! Jej, czegoś nie ma dla tej pani. Dziękuję.
No i robimy to. Nowe produkty powinny chyba być. Nie. Coś kupiłem.
Ale coś kupiłem. W końcu nie wiem co.
Ja wiem, co kupiłem. Chyba. Nowy sklep? <gasps> Powiększenie sklepu! Okej. Teraz jak to przesunę? A. Okej. Okej, tutaj. Ja cię powiększenie sklepu, no tak! Okej. Tutaj wyjdę, sprawdzę. No. Od banku dostałem. Okej, mam nadzieję, że jeszcze coś teraz kupię. Okej. Co to? Stork is lock. Bój. Pyt, pyt. Okej. Storage is lock. Co to znaczy storage is lock? Czekaj. Bibl. Coś już. Właśnie teraz chyba mam nowe produkty, tak? Tak. Tak. Tutaj, okej. Bierzemy to. Troszkę drogie. Robimy duże zakupki. To duże zakupy. Teraz idziemy po te zakupy. Możemy zakończyć dzień? A, jeszcze nie. A już bym chciał, albo już. Freddy Fazbear. Płatki. Okej. O kawy trzeba ustawić cenę dla kawy. Dużo tej kawy. Ale okej. Tam. Ja ci teraz zrozumiałam, co ja zrobiłem. Pożyczkę od banku. Jaki zrobiłem błąd? Okej. Jaki zrobiłem ja wielki błąd. Tak, tak. Bierzemy to. Tutaj. Do kawy jeszcze nie. Mówiłem, co to olej? Dużo tego oleju.
Co to jest zobaczka? O, kawa, kawa, jeszcze kolejna kawa. Okej, jeszcze makaron i kończymy odcineczek. Wiecie, co ja zrobiłem? Okej, no to to by było tyle z tego odcinka. Pa, pa!